Nagrywa się? Okej, dobra. Hmm. Odcinek informacyjny. Siema, to wasz ukochany montażysta, artysta, clown i... Witam was w drugim odcinku informacyjnym. Trzecim. Ostatni był ile? No, tyle lat temu. Dobra, w sumie czwartym. E, dzisiaj chciałbym nagrać odcinek informacyjny na temat moich dwóch kanałów, the iTizoo i iTizoo. W sensie to się czyta iTizoo, ale ludzie tak często mówią iTizoo na to, że już sam się przyzwyczaiłem. W tym odcinku chciałbym przekazać parę informacji na temat moich kanałów, co się będzie na nich działo w następnych dniach, tygodniach, no o przyszłości ich. Wpierw wspomnę o kanale iTizoo, czyli tym głównym. Na nim już bardzo dawno się nie pojawiały żadne odcinki.
Jest tylko z tego względu, że ufolutki do mnie zadzwoniły.
I mam straszną ochotę wstawić jakiś tam nowy materiał, zrobić coś. Yo, bo jak montuję sobie to, to tak patrzę, kurde, ten i teaser to niezbyt ciekawie mówi, więc sobie go zastąpię teraz. Dobry guys, tutaj kolejny iTizoo, i-teaser z przyszłości. Tym razem taki z prostymi włosami. Siedzę w czapce, bo wyglądam bardziej jak Axl Rose aka Johnny Joestar. Bo bez czapki trochę ciulowo, ale jak coś to nie jest zmiana na, na zawsze, tylko na trzy dni. No i też jest zimno tutaj. Czemu tutaj nagrywam? Bo w domu prawdopodobnie nie ma warunków. Koniec. E, mam mało pamięci, więc szybko nagrywam. I co chcę nagrać? Chcę nagrać e, jeszcze lepiej ten odcinek niż nagrałem wcześniej. Póki co kiepsko pamiętam w ogóle, co ja tam w nim powiedziałem, więc, więc tutaj to zrobię lepiej. Plus jeszcze będę chciał tutaj zrobić dwa tysiące dwudziesty trzeci review mój i parę tam pierdół innych. No to może najpierw informacyjnie, potem przyszłościowo, a potem jaka przeszłość kanału i życia. E, informacyjnie na kanale e, the iTizoo będą jeszcze co najmniej trzy odcinki, dwa z klipów. Dojdziemy do odcinka klipy dziesięć, który mam nadzieję, że uda mi się zrobić wyśmienicie. Będzie jeszcze odcinek e, jakiś tam z pewnego czegoś. E, I czasami na the iTizoo będą się pojawiać filmiki z moich gierek w Geometry Dash. Planuję w przyszłości je troszkę bardziej rozbudować niż tylko gameplay, żeby to było może ciekawe do oglądania niż tylko było, bo tak jak mówiłem, ten kanał jest po to, żebym sobie wspominał fajne rzeczy, a nie postował gameplaye, których sam nawet bym chyba raczej nigdy nie chciał oglądać. Więc no, będę chciał coś tam pododawać. Czasami na końcu odcinków są jakieś funny moment, ale bym chciał to jeszcze jakoś urozmaicić. Ale no, póki co w planach jest nagrywanie weekly demonów z Geometry Dash i wstawianie ich. Może jak będzie jakiś fajniejszy, ciekawszy poziom, to też go wstawię. O, jest, już jeden nawet przeszedłem. I Spy with My Little Eye to bardzo ikoniczny poziom, jak ktoś nie zna, to nieważne.
Ale dla graczy Geometry Dash to jest memik i będzie wstawiany. Po wstawieniu tych wszystkich odcinków, które mam w planach wstawić na the iTizoo, skupię się głównie na kanale iTizoo, na którym dawno, dawno, dawno temu nie było wstawianych żadnych materiałów.
Jest tylko z tego względu, że ufolutki do mnie zadzwoniły.
A bardzo bym chciał wrócić do tworzenia sztuki i ogólnie malowania, rysowania, tworzenia różnych ciekawych, fajnych rzeczy, które przydadzą, przydadzą się na co dzień, żeby rzucić na nie oko, koniec. Bo tyle. Tylko wpierw mu-, chciałbym dokończyć projekty na kanale the iTizoo, a potem się skupię znów w końcu na kanale iTizoo. Bardzo chciałbym go reaktywować. Czy tam jest co do gadania? Raczej nie muszę opowiadać, co tam się będzie działo. Głównie rysowanie albo jakieś in real life rzeczy. Poza budowaniem komputera, o jeszcze budowanie komputera, ale to w przyszłości będzie, bo jest kolejny odcinek w montażu z budowania komputera, ale to no, w przyszłości będzie. Późniejszej. W planach jeszcze jakieś przyszłościowe rzeczy są? Tak, kiepsko związane z kanałem, ale jest jedna taka fajna rzecz. Ale ładnie chmury się zrobiły. Potem wam pokażę, teraz patrzcie na mnie. Fajna rzecz jest taka, że mam w planach fajny projekt. Napiszę sobie e, fajną... Wait, ja powinienem to spoilerować? No dobra. E, to może powiem tak. Przejdźmy do wspominek, bo już plany przyszłościowe to, to... A, nieważne, co ja będę się trzymać jakiś tam. dwa tysiące dwudziesty trzeci minął mi bardzo, bardzo, bardzo ciekawie i w skrócie wielkim mówiąc chciałbym e, opisać? Chciałbym po prostu stworzyć książkę na podstawie albo inspirując się moim dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem. Tak jak mówię, dużo ciekawych rzeczy się w nim wydarzyło i chciałbym o nich opowiedzieć, przedstawić, dać jakieś swoje, jak to się mówi, no, no po prostu o, o tych rzeczach będę pisać w książce. I oczywiście jest to amator, po drugie w chuj się postaram nad tym, żeby to było fajne, nie tak jak moje wcześniejsze projekty, chociaż one też były git, ale no faktycznie troszkę się żygać chciało, plus było to takie bardziej... Y? A ta to jest super i póki co mi idzie świetnie i ona się pojawi w okolicach lutego. Będę chciał walnąć to czwartego lutego, bo czwarty luty to jest memik, którego nikt nie zna. E, oprócz paru ziomków. Pozdrawiam. czwarty luty, A U w komentarzach poproszę. E, będzie taka rzecz, e, w lutym się pojawi. Bardzo się jej doczekać nie mogę. Ogromnie chcę to stworzyć i opublikować. E, nie będę dużo o tym opowiadać w sumie. Wszystko będzie tam, naprawdę postaram się jak najwięcej. No, wszystkiego raczej się mi nie uda, ale wszystko będę chciał tam opisać ładnie, żeby nie było, żeby było jak najmniej pytań co do całokształtu. Ile tej trawy ja zrywam, Boże, ja się denerwuję. W sensie fajnie się można na niej wyżyć podczas gadania. E, No i w sumie to tyle. Teraz przechodząc do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jaki on był? Eee, ogólnie dla mnie to tam nieważne, będzie wszystko w książce. Chciałbym podsumowanie jakie zrobić. Ogólnie strasznie się przykleiłem do kanału The iTizoo. Strasznie dużo gierek. Tworzyłbym odcinki na iTizoo, różne artystyczne, jakieś fajne, ale przez samo poczucie bardziej wciągnąłem się w gierki i dlatego tylko z tego były filmiki, tylko wtedy wstawiałem na The iTizoo. Też się w to wciągnąłem, bo bardzo mi fajnie to szło i się mi spodobało. W ciągu tego roku straszny postęp w montowaniu i się ogromnie z tego cieszę. Ogromnie się cieszę jeszcze z czego? Z, z tego, że udało mi się spotkać z Weltonkiem, że dostałem zarąbisty gift. Cudowny. E, cieszę się również, że zacząłem mainować. Jest to cudowny czempion. Jest, a, cudowny jest. Bardzo go kocham. Również nienawidzę, ale bardzo go kocham. Również wyszedł Hwei i on, mm, my god, jest cudowny dla mnie. Bardzo świetnie się, jakby nie wiem, jakby był moim ziomkiem, to bym tak z nim zbijał pionę, tak byśmy byli na... Fajny ziomek, bardzo mi się podoba lore, o nim też będzie w książce. Geometry Dash dwa kropka dwa Update. Ach. Dobra, powiem tak, w tym roku przydarzył mi się najgorszy dzień w życiu, który właśnie spędziłem w tym miejscu, a parę tygodni temu wyszło coś, co zrekompensowało prawie ten cały najgorszy dzień w moim życiu, czyli Geometry Dash, Geometry Dash dwa kropka dwa. O, uwielbiam grę, uwielbiam grę, moja ulubiona, kocham i ten update to, to no, wiele radochy przyniósł i przynosi dalej. I nie skończy się, no chyba że umrę. Co jeszcze mi się podobało w dwa tysiące dwudziestym trzecim, to jak się rozwinąłem, o tu, bardzo mi się podoba. Moja dusza artystyczna wylewelopowała na spory poziom, też z tego jestem dumny. Oczywiście wszystko dokładnie opiszę w książce, w chuj zalecam, po-, polecam, zalecam, no czemu? Jeżeli ktoś chciałby troszkę podzielić się moją wiedzą, albo przynajmniej, nie wiem, podyskutować na jakieś tematy, zaczerpnąć jakiejś innej perspektywy na jakieś rzeczy, to tam odsyłam i myślę, że mogłoby wam się spodobać. Jeżeli chcecie właśnie się otworzyć na świat, coś, no to tam zapraszam. Co tu jeszcze dodać? Pewnie masa wiele innych rzeczy, które mi się podobały w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to ominęła. O, zakochałem się w Rammstein. I mean, nie zakochałem się, ale bardzo lubię ich i bardzo mi pomogli też z... Jak to się nazywa? No, op-, opiszę może tak. Jak jesteście wkurwieni, to możecie sobie ponapierdalać w ścianę i no, wyżywacie się, no nie?
No to ja nie muszę napierdalać w ścianę, ja wystarczy, że sobie posłucham Rammstein i mi lepiej. E, więc no, w taki sposób mi uratowali dupę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, więc dziękuję. Tak samo jak JoJo mi uratowało życie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jakoś tak. Również, no, JoJosy. Och, one to, to, to w sercu, tak, one, one to i je kocham. Rammsteinów jeszcze nie, aż tak bardzo nie, ale no, kocham to ja, dobra, nieważne. <laughs> Coś jeszcze do kanałów? Ech, to co powiedziałem. Będę nagrywać odcinki, chcę. O, fajna wieść. Za tydzień sobie piszę aktualnie. Już nie wiem, kiedy ten odcinek wstawię. Za tydzień piszę sobie egzaminy zawodowe. Będę zawodowym logistykiem, spedytorem, magazynierem. Potem mam studniówkę. Fajnie się na niej pobawię. I mean, na samej studniówce to raczej się nie będę dobrze bawić, bo ja nie jestem typem osoby, żeby na takich rzeczach się dobrze bawić. Ale będę mieć przedstawienie w teatrze i, i dam fajny koncert, więc tego się nie mogę doczekać. I po tych wydarzeniach następują ferie zimowe, które tym razem spędzę lepiej niż siedząc na kanapie i oglądając e, bajki przez dwa tygodnie. <laughs> I te dwa tygodnie będę chciał naprawdę fajnie wykorzystać. Mam nadzieję, że warunki w domu będą spokojne, że nie będę musiał wychodzić tutaj. I mean, w domu nie jest. No, tego mi się wyładował telefon. W sensie nie wyładował, tylko no, pamięć mi się już skończyła. So, ale jest to Johnny Josta. Tak jak mówiłem, te włosy na trzy dni kiepsko mi się podobają. Są fajne, ciekawe, ciekawe doświadczenie, ale ja nie, nie. Ja, ja chcę swoje loczki z powrotem, bo tutaj trochę jak emo <laughs> wyglądam. E, może jakby były, o, jakby moje loczki były bardziej coś tego typu, że idą w dół, a nie w bok, to, to, to by mi się podobało. Ale no, co ja chcę do, dodać tam? A, że ogólnie hałas mam w domu i mi się kiepsko tam, no, nagrywa tego typu odcinki tam. Więc mam nadzieję, że właśnie, że te, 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 te ferie to będą super świetnie wykorzystane i się będę dobrze bawić przy montowaniu, nagrywaniu i, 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 i innych tam pierdołach. Ja wyczekuję, wy wyczekujcie na luty. Nie jest to jakiś super wielki event, ale ja tam się doczekać nie mogę. To tyle. Wesołego nowego roku, aby dwa tysiące dwudziesty czwarty minął wam pozytywnie i, i dopilnujcie tego, żeby to minęło pozytywnie, a nie tego. Róbcie to, co lubicie. No, to kurde, ale was zmotywowałem, co nie? Dobra, nara.
I wygrywa. Dobra, to w takim razie jeszcze raz. Świetnie, super. No to nagroda leci do tego zioma i koniec. Dziękuję za oglądanie.
Fire in the hole!